Siemanko, z tej strony Wilczur.pl.
Y89.
Dzisiaj nagrywamy z naszej serii Lest Play z Wilczurem i Grejpsem. Poza nagraniem trochę się pozmieniało.
Patrzcie, to jest mój konik.
Tak, tu jest Grejpsa koń, tu jest mój koń.
Ile mamy żelaza?
<clears throat> Żelaza ja mam 4 przy sobie, piąte jest w skrzyni.
To ja chciałam ten. Tak się tego nie robi.
Ja mam chyba trochę twoich narzędziów.
No ja coś tam narzędziu miałem.
Dupa z tym.
Trzymaj trochę chlebków. Ile mamy skóry?
10 dyszek.
Dasz?
No przecież dałem. Dobra, ja trochę itemków poodkładam. What the fuck?
Łapaj porty.
Dawaj porta się! Ojej.
Ale czadersko wyglądamy. Dobra, dawaj mi. Gdzie są moje itemki? Tu są moje itemki.
5 żelaza. Dzisiaj co?
Ja dzisiaj idę do kopać.
Żelazo.
No, będziemy sobie zbrójki dzisiaj robić.
Tak, dzisiaj idziemy chwilę pokopać.
Ja widziałam żelazo.
Koniec nagrania jak zwykle, pewnie, nie jak zwykle, sorry. Pewnie będzie w cave'ie. O, tą wunglo, ty!
A ja przyszłam po żelazo.
No ja też idę po żelazo, ale wungiel też się przyda, żeby to przepalić. No to co? Ja kopię węgiel.
O no, wycofaj się! Wycofaj się!
Ale rypnął.
No przecież tutaj żelazo tego nie rozwalił. Masz pochodni?
Pochodni nie mam, patyków też nie mam.
Ja nie mam też patyków.
Ja mam za to ten węgiel.
Ja tu przyszłam po żelazo.
Oj tam! Ja węgla biorę, ale żeby to przepalić. Ty zbieraj tam żelazo, dzisiaj sobie zrobimy jakieś zbrójki. Odcinek nie będzie trwał zbyt długo, może 7-8 minut.
Tak jak tamten u mnie trwał 7 minut 30 sekund.
Ach, ale równaglejesz.
Ej, na zbrójkę jest potrzebna jedna wełna i 7 żelaza, tak?
Chyba, tak mi się wydaje.
Jak tak, to nazbieram, żebyśmy mieli dla pancerzy, dla koni.
Wełna na pewno będzie z tego.
Ale tu sobie możemy coś w tym systemie zrobić, on nie jest za długi. Tam już się kończy.
Aha, to idziemy do innego. A w tym możemy coś sobie skombinować.
Na przykład stajnia.
O, żelazo.
Ja mam 16 żelaza.
A ja mam 3.
No dobra, to jeszcze troszeczkę węgla.
Idę tam.
Ej, no może byś ze mną węgla pozbierał.
A poza tym my mieliśmy robić takie odcinki, że...
Dobra, chodź, chodź. Dobra. Że pokazujemy, co zrobiliśmy. Znaczy, że nie będziemy zbytnio budowali na tym. Tutaj mamy jeszcze farmę zboża i tak dalej.
A tu jest farma zwierząt.
Ziemniaczków. Tak, tu jest farma zwierząt.
Tu jest tak. A my idziemy dzisiaj tutaj.
Tak, tylko nie wydaje mi się, żeby to było jakieś takie szczególnie rozbudowane. Jak nie jest, to się kawałeczek oddalimy.
Tutaj, w tą stronę.
Idę. A więc idę. Jadymy. Jadymy z tym koksem. Ale długa. Czekaj, tam coś jeszcze jest. Tak, gówno wielkie. Czekaj, ja się cofnę, zaznaczę sobie waypoint.
Gdzie?
No, w domku.
A co ty nie masz?
Miałem, ale mi się usunął.
Dobra, to idę to przepalić, te żelazo. 20 żelaza.
O, łomny komor. Mój gówniarz.
Ja idę.
<laughs> To mamy trzciny farmy jeszcze. Ta, na farmę przyszło. Tu dawaj, po 4 dychy wungla. Mieliśmy iść po żelazo, więc...
To ja pójdę jeszcze po jedną wełnę.
Po co? Na razie chodź, idziemy do jakiejś...
Ale będziemy zbrojkę robić.
To nie teraz przecież.
A i tak skoczę tam. Tam może coś jest.
No ja też tam skoczę w sumie, ty. Jakby się to TNT wyrąbało wcześniej, które tam stało, ale już teraz nie stoi. Rozwaliliśmy. Ale jakby się tak teraz wzięło, to TNT i tam wyryło.
Po co?
No, by był cave.
Tak.
Już rozgrabialiśmy to trochę, więc... Dobra, ja mam tam waypointa.
Łopatką! No to co, idziemy poczekać, aż się zrobią zbrójki.
No to dobra, idziemy do chaty, zrobimy zbrójki.
Będzie koniec.
Koniec. Przez kół, a nie ko. Ty, co my tam mamy?
Dżunglę.
Kokowąsa.
Ciekawe, czy w tej dżungli...
Dżokli. Dżokli. Dżungli. Jungli.
Nie no, bo ja myślałem, że w tej dżungli jest ten... No wiesz, dżunglowa piramida.
Piramidka.
Piramida. What? Ale tam górzystki. Jaj!
Ja zbieram sadzone. Zbieraj sadzone. Tylko nie wiem, gdzie jest.
Idę tam zrobić Idę tam zrobić te zbrójki.
What the fuck? Ale się zbadżyło.
Nie wiem, zobacz na górze.
No właśnie, zbadżyło się.
Lol, to za małe to drzewo.
Dobra, to ja idę do chaty. A sadzonkę się zbierze później. Poza nagraniem będziemy czekali na sadzonkę.
Idziemy tam awczymi.
A, F, K, no. A, F, K, A, F, K. A, F, K. Afrykę. Jestem na awku.
13, wełna 5. Stąd jedno. Zbrójkę się tak robiła.
What the fuck?
No tu. What?
What is this?
What is going on? What?
Co nie działa?
No, jaki żal.
Ej, a weź mi pokaż.
Ale Jet jest jakiś nienormalny. Zrobił, że niby można mieć pancerze. Co nie? A tu nic.
Sprawdzam.
No, nie można tego craftować.
Co? Fuck?
Byśmy musieli w dungeonach jakiś znaleźć. Lol.
What the fuck? Ale każdy pokazuje crafting i im się to respiło w craftingu. A po co mi zresztą?
Dobra, to ten koniec.
No dobra, to my się widzimy w następnym odcinku. Nara.
Siemanko.